Porządny sprzęt.
O tak.
Dobra, Jones, jeśli masz zamiar coś zrobić, to teraz.
To albo wszystko naprawi, albo wkopie nas na całego. <laughs> Widzisz? Bułka z masłem.
Uwaga!
Cóż, jest gorzej. O wiele, wiele gorzej.
O, robaczek.
Demon nie może przejąć wyspy.
Ostrożnie!
O tak.
Kang, czy widziałeś kiedyś tak śliniastyczne, piękne macki?
Hm.
Widzę, że przepełnia cię miłość. Wielki demonie, pomożemy ci pokonać ludzi. Po czym weźmiemy ślub i będziemy mieli dziesięć tysięcy ośmiorniczaków.
He.
<laughs> Wasza marna broń jest niczym wobec naszych bitewnych kopuł.
Spróbuj tego, robalowy dziwolągu.
Hm.
Bezczelność!
Hm.
Nadziejo, patrz! Odłamek punktu zerowego! Dorwij go, zanim demon zniszczy wyspę jego mocą!
Dobra.
Uwaga! Statek znajduje się w tunelu czasoprzestrzennym do nieznanej rzeczywistości alternatywnej. Rekomenduję maksymalne przerażenie.
Hm.
Zaraz, zamiast do alternatywnej rzeczywistości trafimy z powrotem do Springfield. Cofnąć się! Kalibracja tuneli czasoprzestrzennych to skomplikowane zadanie. E! Rekalibruj się! Rekalibruj się!
Nie! Musimy wrócić na wyspę!
To jest dobra.
Springfield!
Wyspa!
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 O tak.
Springfield!
Wyspa?
Uwaga, nastąpiła konwergencja wielu rzeczywistości. Sugeruję zachwyt w pełnej skali.
Wow, wyspa Springfield.
A.
Ha!
O tak.
Niesamowita! A teraz czas ją podbić! <laughs>
I po wyspie. <laughs>
Głupi Flanders.
Dobre. Co to? <laughs> Uuu.
Głupi pilot. Pewnie temu prostakowi bez uczuć wyczerpały się baterie.
<laughs>
Homer, w radiu mówią, że jeśli ktoś znajdzie świecący odłamek, ma wezwać policję. To kosmiczny nieokiełznany, potężny i zabójczy przedmiot.
Hmm, coś tam, coś tam, potężny bla bla.
Łączenie. Początek za pięć godzin osiemnaście minut. <laughs>